Dzień dobry, Łukasz Warzecha. Zapraszam na swój publicystyczny kanał, na którym regularnie, mniej więcej co tydzień, pojawia się nowy odcinek wideobloga. Mój kanał to jest niezależna publicystyka. Wszyscy Państwo, którzy mnie znają, znają moje teksty i moje wypowiedzi, wiedzą, że nie jestem koniunkturalistą, nie kieruję się tym, co ktoś chciałby usłyszeć albo przeczytać, a większość moich poglądów jest stała od dawna. No i tak się złożyło, że tacy właśnie publicyści, których przecież trochę w Polsce jest, muszą szukać nowych miejsc i nowych środków do przekazywania swoich analiz, swoich poglądów i to miejsce jest właśnie takim sposobem na skomunikowanie się z moimi odbiorcami. Zachęcam Państwa do subskrybowania kanału, który zasilany jest regularnie nowymi wideoblogami od kwietnia 2020 roku. Zachęcam także, jeżeli uznają Państwo, że kanał jest tego wart, do jego wspierania, co można zrobić łatwo poprzez narzędzie YouTube'a, poprzez naciśnięcie przycisku Wesprzyj. Dziękuję bardzo. Łukasz Warzecha. Kłaniam się.